Kamil Stoch, 5 wygranych konkursów. Ostatnie zwycięstwo w Lahti było 12. Triumfem Polaka, dwukrotnego mistrza olimpijskiego w historii jego występu w Pucharze Świata. Zarazem jubileuszowe, 25. miejsce na podium. Ciągle, podobnie jak Severin Freund, w genialnej formie jest Kamil Stoch. Miejmy nadzieję, że potwierdzenie tego będzie także tutaj podczas tego skoku. Bardzo ładnie, bardzo podobnie jak przed momentem reprezentant Niemiec skacze Kamil Stoch. No ciągle wielka forma, wielkie słowa uznania dla Polaka za to, że po zdobyciu dwóch złotych medali olimpijskich jest ciągle skoncentrowany i ciągle utrzymuje najwyższą formę. Bardzo dobry skok, 126,5 metra, a więc tylko pół metra bliżej od reprezentanta Niemiec. Troszkę niższe noty, ale 1,4 punktu dodane, podczas gdy Severin Freund miał odjęte 1,1. Myślę, że Kamil będzie na pierwszym miejscu. Jest liderem reprezentant Polski. O jeden punkt, 1/10 wyprzedza Severina Freunda. Trzeci Ville Larinto traci do Polaka 3,5 punktu.
Piękny skok Kamila, znakomity, on już pokazał tutaj.